Szczęść Boże, to znaczy, hej widzowie, dzisiaj obejrzymy po, o, Anglika, który jakby, no ten, eee, no ten, ten Anglik uczy się polskiego na Duolingo. Coś czuję, że będzie śmiesznie. Pamiętajcie o sobie w słoneczku i zaczynamy.

Kat! Kat! Kat to jest taki ten, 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 czekajcie, e, czekajcie... Kat. No patrzcie, widzicie to jest kat, no na przykład taki kat, on zapijał ludzi, to i on karał generalnie ludzi. No i to jest chyba taki zespół. Dobra, wracamy do oglądania. Or over any that I, I actually just guess. Only one of these is a bird, which is likes. So it's got to be a ten. The these start with a capital. So ten must be this or these. I'm gonna guess this. This child likes apples. <laughs> this boy likes dogs. We saw you. Ten chłopiec lubi psy. To dziecko <laughs> lubi jabłka. No, naprawdę. <laughs> o mój Boże. Jakie to jest śmieszne, jak ludzie z się uczą polskiego. This boy likes dog, nie this boy like. This, likes... this child likes Apple. No. <laughs>

To to jest jakieś ciemny L. O mój Boże. Posiłek? Posiłek? Nowi ludzie jedzą smaczny posiłek. A czekaj. On co napisał? Nowi macie po ludzie posiłek smaczny? Czekaj, czekaj. Co tam pisało? Nowi macie ludzie posiłek smaczny. Nowi ludzie jedzą smaczny. Jedzio?

Co tu się stanęło? Nie, ja sobie muszę zrobić, wiecie, do mnie Co tu się stanęło, właśnie? Ok. Tam, mężczyźni i ta kobieta kolacje, ciasteczka, ludzie naprawdę macie smaczne. Duży ludzie i małe dzieciaki, jak już. Duży i, i małe kanapki.

On napisał koty I to mu tak trwało? O co chodzi? I jeszcze, z góry was przepraszam, że tak słabo słychać tego gościa, ale... No, ja jeszcze no, nie, nie mam zbyt dobrego programu, więc go trochę słabo słychać, ale... Najważniejsze, że w ogóle słychać. Dobra, oglądamy dalej. Macza? Macza? Nowy posiłek macie. Nowi ludzie jedzą smaczny posiłek. Co tu się stanęło właśnie? <grymne> lubią? Czy nie lubią? Brawo! Wreszcie coś zrobiłeś. Dobrze. O mój Boże. Okej. Okay. Okej, okay, zgadza się. Mężczyźni, jak sobie. Ciekawe, że ten język jest naprawdę aż taki trudny. W sumie dla innych krajowców, tak. Ale dla nas nie. Mężczyźni obieta... no, i ta kobieta jedzą kolację.

Jestem mi w tak. Tym się dziwi, że mu źle zaliczano. to już było, ale teraz ma dobrze. Япка.

Co tu się właśnie stanęło, widzowie? No po prostu. Ja na no, ja nie komentuję tego, co się dzieje. Co ten koleś robi? Czy polski jest naprawdę aż tak trudny? Nie, dziękuję. It to be, so and this was the one with the letter. Yeah. With the letter L. Yav or Yavit. That's the Okay the E okay the ESF Lubia has Wczoraj widzę, sam w domu i młodzież rozdzwoniła do mnie. Ludzie. Mm -hmm. Alright, let's go. The new people. Alright, no chair. Are you yet child? Smash and push a woman. Smash and push I'm confident. My ancestors are proud. I do not really think that my Polish ancestors are. I know I'm playing like my great grandma. Like she's proud. They are women. Eee. I widzowie tym sposobem doszliśmy do końca A jeżeli chcecie więcej odcinków z tego typu bo... więcej odcinków tego typu że reaguje na jakiś inny obcokrajowcówz, co się uczą polskiego, to dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie, łapkę w górę, subskrybujcie, dzwoneczku, no i...